Suche pięty są czarne jak Oreo. Jeśli suche pięty masz, nie jesteś mym kolegą. Chociaż nie jestem żadną alfą i omegą, to wiem, że suche pięty to nie jest nic miłego. Kiedyś szedłem se do domu, nie przeszkadzałem nikomu, a zza rogu nagle mi wyskakuje wieśniara i mi z dupy mówi, że ma na pięcie komara. I on mówi: suko, kup se pumeks. Chociaż ta śmieciara uważa to za bzdurę, mimo że robi tą piętą w ziemi dziurę, a ja na to patrzę i myśli mam ponure. Komar się wkurwił i rozwalił jej łeb, a jak ją zabił, to kupił sobie flet. Lecz musiał uciekać, bo ma brudny naplet. Ale on zdrowieje, więc śmieciu się strzeż.
Na dworze jest Sahara, turlasz gówno po ogrodzie. Twoja stara to pijara, śmierdzi w twojej skodzie. W całej wiosce wali, wieśniacy się bzykali. Wszystko twoja wina, tuż to nowa dyscyplina. Suche pięty.
Bardzo skamieniałe.
Bardzo suche są.
Suche pięty.
Pięty, pięty. Siedziałem pewnej nocy i słyszałem dziwne dźwięki. Co to mogło być, jak nie żuk bez lewej ręki? Turlał barachło, pewnie był zmęczony, doschło mu gówno, został podpalony. Byłem zasmucony, kiedy się dowiedziałem, że kochany żuk już nie zatańczy swoim ciałem. Spalony żukerson leży na podłodze, a gówno się sturlało potem po mojej nodze.
Furiacki komar.
Barachło żuk. Suche pięty.
Suche pięty pumeks. Wow.